Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest Quick Shot, czyli podawana na szybko, przepyszna i pożywna porcja jeszcze ciepłych giereczkowych newsów. Może zawierać śladowe ilości soi oraz orzechów arachidowych. Rozpoczynamy od ploteczek, domysłów i spekulacji na temat, który już od dłuższego czasu męczy wszystkich. Nintendo oficjalnie nie ogłosiło nowego Switcha ani prac nad nim, więc w zasadzie mamy utrzymane w tym temacie status quo. Jednak dobrze poinformowane źródła postanowiły uchylić rąbka tajemnicy i powiedzieć co nieco na temat specyfikacji konsoli widmo. Wiemy, że nowy Switch otrzyma 7-calowy ekran z OLEDową matrycą od Samsunga, co siłą rzeczy poskutkuje większą energooszczędnością, lepszą responsywnością i lepszym odwzorowaniem kolorów. Chociaż z tym ostatnim nie wszyscy muszą się zgodzić. Anyway, podobno konsola ma wspierać wyświetlanie rozdzielczości 4K z HDR-em. Obstawiałbym też, że sprzęt raczej będzie rozwinięciem obecnej generacji i kontynuowaniem linii Switch, tak jak było w przypadku 3DS-a. Nie wiadomo jednak, czy trafi na sklepowe półki już na tegoroczne święta, czy musimy się szykować na rok przyszły. I tak naprawdę do oficjalnego komunikatu ze strony Nintendo pozostajemy w sferze marzeń i gdybań. A teraz czas na coś z zupełnie innej beczki. Troy Leavitt, piastujący do tej pory zaszczytne stanowisko głównego projektanta w Avalanche Software, odchodzi. Studio pracujące obecnie nad RPG w uniwersum Harry'ego Pottera rozstało się z Troyem po tym, jak wyciągnięte zostały opublikowane przez niego na YouTube filmy z lat 2016-18. Leavitt w ramach przyjętej formuły commentary otwarcie atakował społecznych aktywistów i bronił postaci takich jak współzałożyciel Atari Nolan Bushnell, oskarżonych o molestowanie seksualne. W swoim oświadczeniu na Twitterze Leavitt stwierdził, że odejście było jego decyzją, nie żywi do nikogo z byłego już miejsca pracy urazy, a powody swojej rezygnacji wyjawi na nowym filmie na swoim kanale. Jak to ostatecznie wpłynie na kształt i kondycję gry w czarodziejskim uniwersum? Dowiemy się najwcześniej w przyszłym roku. A z bardziej optymistycznych wiadomości to wszyscy entuzjaści tłuczenia hord piekielnych pomiotów mogą szykować swój sprzęt archeologiczny i rozpoczynać szeroko zakrojone poszukiwania, gdyż niedawno wspomniane przeze mnie zremakeowane Diablo 2 oficjalnie obsłuży stare save'y z pierwszych przejść oryginału. Podejrzewam, że mało kto przechowuje takie gamingowe kapsuły czasu. Ja sam swojego pierwszego runu nekromantą ani bym nie znalazł, ani bym raczej chętnie nie odkurzał. Anyway, przy okazji budowania hype'u na nową starą odsłonę Diablo padła wieść, że gracze PlayStation 5 obdarowani zostaną bonusem w postaci wykorzystania przez grę możliwości haptycznych DualSense'a, co może już wywołać lekką ekscytację pośród wszystkich fanów gierki, którzy z kontrolerem Sony mieli przyjemność obcować.
Na koniec prawdziwy rarytas dla fanów Halo. Grający w Halo Reach zapewne pamiętają zamieszkujące planetę strusiopodobne stworzenia znane jako Moa. Jeśli z jakiegoś powodu kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak smakowałby kotlet z takiego zwierzęcia, twoja ciekawość może zostać zaspokojona. Na oficjalnym Twitterze Halo pojawiła się informacja, że do sprzedaży trafia limitowana edycja chipsów Pringles o egzotycznym smaku burgera z Moa. Sprawa nabiera pikanterii, kiedy zagłębiając się w lore uniwersum dostrzeżemy, że Moa są gatunkiem zagrożonym wyginięciem, więc pożywianie się ich mięsem jest moralnie wątpliwe. Tym bardziej, że nie istnieją. Anyway, jeśli mimo wszystko chcecie spróbować tego nietypowego smaku przekąski, kontaktujcie się szybko z ciocią z Ameryki, bo limitowana wersja chipsów sprzedawana będzie wyłącznie w sieci Walmart. Każdemu, komu uda się zdobyć to niewątpliwe kulinarne trofeum, oficjalnie życzę smacznego. I to tyle, jeśli chodzi o Quickshot. Mam nadzieję, że wam się podobało, a po więcej wybornych gierkowych newsów zapraszam już w przyszły wtorek o 18:00. I tą apetyczną myślą kończę. Cześć.